W kolejnym odcinku. I tak, i mamy teraz zabijać stworków z karabina. Jest fajnie. Gdzie oni są? Jak nie widzieliście <clears throat> mojego minecraftowego wideo Minecraft z Baleksem 4, idźcie zobaczyć. Było fajne, było też wkurzające. Dobra, jeszcze 7, gdzieś 6 zostało. No serio, im ammo nie ma. No, ale wiecie co? Bum, jest. <laughs> Nie, patrzcie na mój pistolet. To pistolecik to jest jakiś hipster. Z master kółko 1, 2, 3. Co ty? To Boże. Teraz tu pierwszy wygląda się na tak naprawdę nic nie dzieje. I teraz idziemy. No już nie trzeba, nic nie trzeba, nic nie trzeba. Dobra, <clears throat> będę jak się kanon po prostu. Dobra, jesteśmy. Challenge jest, żeby zabijać skorpionów. No tutaj chyba na tym poziomie no to nie ma innego challenge'u na tej rundzie. Tak myślę. Wiecie co? To kupię działko. Będzie. Ech, też o, brakuje. To chyba to szybko rozwalimy. <clears throat> No patrzcie, jak szybko.
Nawalamy jak nie wiem co. No i już 3, 2, 1. Ha! I kolejny ząbek. Fajnie. Podoba mi się to. Dobra, będę w kolejnej rundzie. Siema. Ktoś coś takiego rzucił. Jakieś ammo fajne. To chyba critical jakieś. Dobra. Może być fajne, może nie. <clears throat> To nie obchodzi. <clears throat> Dobra, będę zaraz. Okej, czyli mamy spędnąć 10 tysięcy, zanim runda się ten rozwali. No to spoko. Będzie trochę łatwe. Albo i nie. I bum. O, i ten, dostałem sobie ten celownik z fajnym kolorkiem, takim różowym. No to strasznie szybko poszło. Cały czas nawalaliśmy, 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 nawalaliśmy i aż w końcu się rozwaliło. To było jakieś 30 minuta ten, runda tamta. A to na pewno zajmie jakieś 2,5 albo 3. Nie wiem, to ammo jest akurat takie sobie, takie spoko jest. Cokolwiek to ammo jest. To jest takie jakby palące, jak ja mam, tylko że nawet jeszcze lepsze. Tyle mówię. Nie mam nawet co wydać, no bo nikt mi nic nie kupi. Co on ma za ammo? Co to ma być? Co ma za pistolet? Co? Ma jakieś super dodatki pistoletowe. A ja też takie mam. Nie, ja nie mam takich. Ale fajne to było. <laughs> Spoko. No dobra, jak się runda skończy, no bo to na pewno przejdziemy. Dobra, jesteśmy i ten. I mam 29 level, jest fajnie, spoko jest. Podnosimy. I idziemy dalej. Dobra, jest fajnie. Mamy dwa punkciki, sobie tak zrobimy i sobie... Dobra, poczekaj, co mam zrobić? Scout, czyli tych małych, nie tych. No chyba nie tych. A nie, dobra. Byle ja, musimy te małe zabić z noża. 10. Mam 4. Skorpiony się nie liczą. Chyba. Nie, nie liczą się. I też chyba.
No, zapomniałem. Dobra, już teraz nie możemy, no bo teraz możemy nawalać. Może. Dobra, jest punkcik. Dobra. Jeszcze trzeba ich. No i sobie ulepszymy tak. No dobra, jak się ta runda skończy. Dobra, akurat padłem. Było trzech ogromnie za mną. Dobra, jest koniec rundy. I dobra, nie możemy mieć pieniędzy, no to zrobimy tak. Jezu. I dobra. To będzie tyle na ten odcinek i do zobaczenia w kolejnym. Pa!